Wakacje, no wspaniały okres. Dużo słońca, wysokie temperatury, okres urlopowy, no żyć nie umierać. No chyba że akurat jesteście już w tym wieku, że zamiast do szkoły czy na uczelnię chodzicie do pracy. Wtedy najbliższe długie wolne, jakie was czeka, to emerytura. No i wiadomo, wtedy już tak fajnie nie jest. W branży growej zwykło się też mawiać, że właśnie wakacje to taki sezon ogórkowy, kiedy nie dzieje się zbyt wiele. W zasadzie to nie dzieje się nic. Nowe gry przeważnie nie wychodzą, no bo wiecie, firmy czekają na ten okres jesienno-zimowy, no i też w związku z tym jakiś dram, afer czy kontrowersji jest po prostu mniej. Okazuje się, że tych ciekawych premier na wakacjach 2025 będzie jednak kilka i rzeczywiście będziemy mieli na czym zawiesić oko. Ja jestem Azuravill i zapraszam Was na materiał, gdzie przejrzymy sobie wszystkie te najciekawsze pozycje. Nasze dzisiejsze zestawienie zaczniemy sobie od odświeżonej kolekcji kultowych gier rytmicznych, czyli Patapon 1 i 2 Replay. Jest to zestaw zremasterowanych produkcji, co oznacza, że nie musimy się obawiać praktycznie żadnych zmian w zakresie podstawowych mechanik czy gameplayu. Będą to w zasadzie te same tytuły, które wydane zostały w latach 2007 i 2008. Oznacza to, że nadal będzie się liczyło to, co liczyło się do tej pory, czyli dobry vibe, no i przede wszystkim wyczucie rytmu. Nie oznacza to jednak, że edycja ta nie zaoferuje nam żadnych nowości. Poza dostosowaniem tych tytułów do nowych standardów, jeśli chodzi o sterowanie, znalazły się funkcje ułatwiające zabawę początkującym graczom, czy opcja wyboru poziomu trudności. No i to drugie to już jest chyba takie coś dedykowanego totalnie arytmicznym jednostkom, no ale co kto lubi. Będzie też całkiem sporo nowego kontentu, no i mowa tutaj o minigrach, które nagradzać nas będą nowymi elementami do personalizacji naszych pataponów w dodatkowych wyzwaniach. Jeśli więc pokochaliście te klasyki z czasów PSP, to teraz będzie świetna okazja do powrotu, ale no właśnie, w nieco lepszych i bardziej nowoczesnych szatach. Patapon 1+2 Replay zadebiutuje dokładnie 11 lipca 2025 roku na PC, PlayStation 5 oraz Nintendo Switch. A co z posiadaczami konsoli Xbox? No, oni zdaniem Bandai Namco, które wydaje tę grę, i tak nie mają poczucia rytmu, więc im taka premiera potrzebna nie jest. Tego samego dnia zadebiutuje jeszcze jeden remaster, tylko tym razem będzie on dedykowany bardziej tym, którzy zamiast się bujać w rytm jakiejś muzyki, wolą sobie pośmigać na deskorolce. Wiecie, o czym mówię? No właśnie, no chodzi oczywiście o Tony Hawk Pro Skater 3 i 4, czyli pakiecie odświeżonych gier sportowych z kultowym deskorolkarzem w roli głównej. Według zapowiedzi twórców gry doczekały się całkiem gruntownej przebudowy oprawy wizualnej, która ma być bardziej dostosowana właśnie pod współczesne sprzęty i realia. Jednocześnie w grze pojawi się kilka nowych sztuczek, ale chyba taką najciekawszą nowością wydaje się być specjalny tryb Creating a Park, czyli coś w rodzaju samodzielnego edytora poziomów, gdzie sami od podstaw będziemy mogli zbudować swoją arenę, po której później będziemy mogli śmigać. A jeżeli będziemy z niej szczególnie dumni, no to będzie też opcja dzielenia się nią ze społecznością. Fajna sprawa, no i rzeczywiście zainteresowanie tymi remasterami jest dość duże, więc zakładam, że rzeczywiście będzie się sprzedawał całkiem przyzwoicie. Tony Hawk Pro Skater 3 i 4 zadebiutuje dokładnie 11 lipca 2025 roku na PC, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X i S a także na Nintendo Switch 1 i 2. Całkiem sporo tych platform, no ale hej, w końcu to remaster. No i właśnie, pozostając jeszcze na moment w temacie odświeżeń, no to nie sposób pominąć tego, co szykuje dla nas Aspyr Media. Mowa oczywiście o zapowiedzianym na początku czerwca Neverwinter Nights 2 Enhanced Edition. Jest to odświeżone wydanie, które zawierać w sobie będzie nie tylko podstawową, a zarazem odświeżoną wersję gry, ale też dodatki Mask of Betrayer, Storm of Zephyr i Mysteries of Westgate. Będzie to więc w zasadzie kompletne wydanie cenionego CRPG, który swego czasu przyciągnął naprawdę oddane grono odbiorców, które wraca do tej gry po dziś dzień. Co ciekawe, wersja na PC obsługiwać będzie też wsparcie dla padów oraz Steam Decka. Co więcej, fani modowania mogą liczyć na integrację modów ze Steam Workshop, dzięki czemu instalowanie dodatkowej zawartości tworzonej przez graczy będzie po prostu wygodniejsze. Premiera tej odświeżonej wersji zaplanowana została dokładnie na 15 lipca 2025 roku, no i właśnie, gra będzie dostępna na PC, PlayStation 5, Xbox Series X i S, a także na Nintendo Switch. I wiecie co, teraz odchodzimy na moment tylko od remasterów i przechodzimy do pierwszej pełnoprawnej premiery i jest nią Donkey Kong Bonanza na Nintendo Switch 2. Jak na serię o tym specyficznym gorylu przystało, będzie to platformówka 3D, która poza tym, że ma być dobrym tytułem, ma jednocześnie napędzać sprzedaż najnowszej konsoli od Nintendo. Dodatkiem, o którym dość dużo się mówi w kontekście właśnie Donkey Kong Bonanza, ma być element eksploracji bardziej otwartych przestrzeni oraz tego, co dało się już zauważyć na przedpremierowych materiałach, czyli systemów i mechanik wpływania na otoczenie. Będziemy mogli na przykład podnosić, niszczyć lub popychać przedmioty, aby docierać do kolejnych lokacji, w tym też tych, które na pierwszy rzut oka wydają się być po prostu ukryte. Ciekawym motywem jest też opcja przemiany głównego goryla w inne zwierzęta, co w założeniu ma ułatwiać poruszanie się po kolejnych poziomach. No, brzmi to całkiem ciekawie, no i biorąc pod uwagę poziom kreatywności deweloperów odpowiedzialnych za tego rodzaju gry od Nintendo, możemy się spodziewać naprawdę dość dużego poziomu dobrej zabawy. Skoro jest to gra, która ma być system sellerem dla Nintendo Switch 2, no to oczywiste jest, że wykorzysta kilka ekskluzywnych dla tej konsoli funkcji. Dobrym przykładem może być tak zwany tryb artysty, gdzie za pomocą Joy-Conów działających na zasadzie myszki do komputera, gracze będą mogli tworzyć własne dzieła sztuki. Mam wrażenie, że jest to trochę, no, nomen omen, sztuka dla sztuki, no ale zobaczymy po premierze. Wy też dajcie znać, co myślicie o takiej funkcji. Premiera Donkey Kong Bonanza zaplanowana jest dokładnie na 17 lipca 2025 roku. Jak możecie się spodziewać, dostępna będzie tylko na Nintendo Switch 2. Kolejną wartą uwagi pozycją w naszym zestawieniu będzie Killing Floor 3, czyli swoisty powrót kultowej serii FPS-ów po prawie dekadzie nieobecności na rynku. Akcja gry osadzona została w roku 2091, kiedy to w wyniku eksperymentów megakorporacji na świecie pojawili się mutanci, którzy są coraz bliżej przejęcia władzy właśnie nad całym światem.
Scenariusz oczywiście jest na tyle prosty, co też sztampowy, ale też raczej nie o zawiłości fabularne chodzi w tego rodzaju produkcjach. Killing Floor 3 to przede wszystkim pierwszoosobowy FPS, gdzie naszym nadrzędnym celem jest przedzieranie się przez kolejne zastępy wrogów, a jednym z kluczy do tego będzie współpraca z towarzyszami. No i właśnie, jedną z podstaw Killing Floor 3 ma być ten element kooperacji z innymi. Jeśli więc komuś brakuje dobrych kooperacyjnych shooterów, no to musi poczekać do dokładnie 24 lipca 2025 roku, bo wtedy właśnie Killing Floor 3 zadebiutuje na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S. Na pewno miłym zaskoczeniem jest też cena, no bo deweloperzy za produkcję tą oczekują zaledwie 169 zł. Szczerze powiedziawszy, z samego tego faktu fani FPS-ów powinni chociaż ją sprawdzić. No bardzo ciekawe, nie będzie to jedyna gra, która zadebiutuje 24 lipca, bo wtedy też na rynku pojawi się Wuchang Fallen Feathers od chińskiego studia Leenzee. Będzie to przedstawiciel gier z gatunku Souls-like, którego akcja rozgrywać się będzie w mitycznej, choć bardzo mrocznej i na swój sposób wypaczonej wersji krainy Shu z okresu dynastii Ming. Atrakcyjności temu tytułowi dodaje ogólny design na przykład niektórych bossów, którzy często są bardzo mocno inspirowani na wszelkiego rodzaju abominacjach, które kojarzyć możemy właśnie z dalekowschodniego kina. Po zaprezentowanych do tej pory materiałach wychodzi trochę na to, że będzie to ciekawy miks gier takich jak Sekiro, Nioh czy właśnie Black Myth Wukong. Spotkałem się nawet ze stwierdzeniem, że Wuchang to takie dziecko, które wyszło z romansów właśnie Wukonga i Stellar Blade'a od koreańskiego Shift Up. I tak patrząc i analizując sobie kolejne materiały, no to muszę przyznać, że chyba rzeczywiście coś w tym jest. Czy rzeczywiście będzie to dobry Souls-like? No tego przekonamy się za jakiś czas, bo gra zadebiutuje na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S dokładnie 24 lipca. Wychodzi na to więc, że Soulsowe świry prezenty dostaną nieco wcześniej w tym roku, o ile oczywiście sama gra będzie warta uwagi. Z tego dość mrocznego settingu przenosimy się do czegoś nieco przyjemniejszego, choć pierwsze wrażenie może być wyjątkowo złudne. Mówię tutaj o Grounded 2, czyli kontynuacji dość ciepło przyjętego survivalu z 2022 roku. Produkcja opracowywana jest przez studio Obsidian Entertainment. Tak, ten sam Obsidian, po którym w lutym przejechał się Snake Eater, a sama gra no to właśnie przedstawiciel gatunku survivali, gdzie główny plot opiera się na postaciach, które zostały zmniejszone do takich rozmiarów, że zwykły park jest dla nich ogromnym i nieprzebytym lasem, a wszystko, co napotykają, czyli owady i takie drobniejsze zwierzęta, staje się naprawdę realnym zagrożeniem. Zadaniem graczy jest przetrwać w tym skądinąd nieprzyjezdnym terytorium, no a do tego potrzebować będziemy bazy, surowców, odrobiny craftingu, no i tego wszystkiego, z czego słyną survivale. Ciekawą nowością, która faktycznie może dość pozytywnie zaskoczyć i wpływać na gameplay, jest możliwość traktowania owadów jak swoistych mountów, dzięki którym łatwiej będzie się przemieszczać na konkretne obszary, a dodatkowo mogą one stanowić wartość bojową podczas starć z przeciwnikami. Brzmi to dość ciekawie i mam wrażenie, że Obsidian znalazło formułę gier, w których naprawdę czuję się w ostatnim czasie bardzo dobrze. Czy rzeczywiście Grounded 2 pójdzie w ślady pierwowzoru i będzie naprawdę porządną produkcją? Przekonamy się po premierze, a ta zaplanowana jest na 29 lipca 2025 roku. Gra trafi na PC oraz Xbox Series X i S. Z racji tego, że tytuł ten tworzony jest przez studio należące do Xboxa, to gra od premiery dostępna będzie też w Game Passie.
Więc jeżeli ktoś będzie chciał sprawdzić przed zakupem, no to zawsze będzie mógł po prostu odpalić ją w ramach abonamentu. Z survivalowych klimatów przenosimy się znowuż do Śródziemia, a dokładniej do Shire, bo tam rozgrywać się będzie akcja kolejnej gry z naszego zestawienia. Tale of the Shire to przedstawiciel tych cozy gierek, których naszym zadaniem jest w sumie prowadzenie spokojnego życia, czyli rozbudowy i dbania o nasze włości, jedzenie, wchodzenie w interakcje z innymi mieszkańcami. No wiecie, taki Animal Crossing, tylko że w Śródziemiu. Główną osią zabawy są wszelkiego rodzaju aktywności związane właśnie ze zbieraniem pożywienia, gotowanie. Dodatkowo wspomniane wcześniej interakcje z naszymi sąsiadami mają sprawiać, że ci będą lepiej na nas spoglądać i będą wobec nas po prostu przyjaźniej nastawieni. Poziom zażyłości z naszymi sąsiadami będziemy mogli dodatkowo rozbudowywać poprzez wykonywanie dla nich zadań. Takie wiecie, żeby przypadkiem nie było za nudno w takich grach. Tales of the Shire zadebiutuje 29 lipca 2025 roku na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S, a także na Nintendo Switch 2. Ale wiecie co, to nie będzie jedyna premiera, która zaplanowana została na 29 lipca, bo tego samego dnia pojawi się także Ninja Gaiden Ragebound. Będzie to oczywiście platformówka 2D, która w kanonie serii traktowana jest jako swoisty spin-off, za którego produkcję odpowiadają twórcy serii Blasphemous. W grze wcielimy się w niejakiego Kenjiego Mozu, który pod nieobecność głównego bohatera serii, czyli Ryu Hayabusy, bronić będzie jego rodzinnej wioski przed inwazją demonów. Pod względem samego gameplayu mamy tutaj styczność z produkcją, która silnie raczej będzie nawiązywać do tego, co oferowały pierwsze odsłony jeszcze z lat 80. i 90. XX wieku. Można więc powiedzieć, że jest to taka całkiem ciekawa propozycja dla każdego fana cyklu, no ale przede wszystkim dla tych osób, które lubią tego rodzaju platformówki i raczej wychowywały się na pierwszych odsłonach serii Ninja Gaiden. Gra dostępna będzie na PC, PlayStation 4, PS5, Xbox One oraz Xbox Series X i S, a także na Nintendo Switch. No i właśnie, dojechaliśmy do końca premier lipcowych i jak widzicie, trochę tego było. A że wakacje trwają 2 miesiące, no to przed nami jeszcze wszystkie premiery sierpnia. No tych jest trochę mniej, ale uwierzcie mi, są równie ciekawe. Sierpień otwiera nam Mafia The Old Country, czyli w zasadzie prequel dla głównego cyklu gier. Za produkcję odpowiadać będzie oczywiście studio Hangar 13, a całość ma być bardziej liniowym, nastawionym na fabułę projektem, który zabiera nas do malowniczej Sycylii z początku XX wieku. To właśnie z tej produkcji dowiemy się, jaka była geneza włoskich mafii w USA, których losy później obserwowaliśmy w kolejnych odsłonach serii Mafia. W ramach tej przygody poznamy losy młodego Enzo, który chcąc znaleźć dla siebie lepsze życie niż to, które wiódł do tej pory, wchodzi w szeregi mafii rodziny Dona Torrisiego. Ciekawie w kontekście gameplayu prezentuje się różnorodność w sposobach, jakie będziemy mieli, jeżeli chodzi o eliminację kolejnych przeciwników. Twórcy obiecują, że będziemy mogli to robić w ramach otwartych starć, gdzie rzeczywiście musimy się konfrontować z wrogami, ale będzie też możliwość eliminowania ich z przyczajki, sprzedając takiemu delikwentowi po prostu kosę w plecy. Pozostaje jednak pytanie, czy wszystko to będzie szalenie liniowym doświadczeniem, które z punktu widzenia rozrywki niewiele wniesie, czy rzeczywiście będzie tu mowa o całkiem różnorodnej pod względem gameplayu produkcji. No tego przekonamy się już po premierze, a ta zaplanowana jest na 8 sierpnia 2025 roku. Mafia The Old Country zadebiutuje na PC, PS5 oraz Xbox Series X i S. No to jak, czekacie na tą nową Mafię, czy niekoniecznie? Po premierze Mafii czeka nas dość spora przerwa i kolejną wartą uwagi grą będzie Dying Light The Beast od rodzimego Techlandu. Co ciekawe, początkowo miał być to tylko dodatek do Dying Light 2, jednak całość rozrosła się do tego stopnia, że deweloperzy przekształcili to w normalną, samodzielną produkcję, co brzmi dość ciekawie, no bo chyba możemy spodziewać się naprawdę sporej liczby nowości. Deweloperzy zarzekają się też, że w stosunku do Dying Light 2 zaszło tu sporo zmian i przede wszystkim są to zmiany, które mają upodobnić grę bardziej do takiego horrorowego doświadczenia. Przede wszystkim widać, że warstwa fabularna stała się o wiele mroczniejsza i nastawiona na bardziej właśnie te horrorowe, dreszczowcowe doświadczenia. W ramach tej fabuły doczekamy się powrotu Kyle'a Craya, który stał się niejako hybrydą człowieka i zombie, co w pewnym sensie tłumaczy ten podtytuł The Beast. Gameplayowo wydaje się to być tytuł solidnie osadzony w tym, co fani cyklu znają i lubią, chociaż da się też wyczuć, że twórcy skręcili bardziej w stronę tego, co oferowało Dying Light 1. Będzie więc kamera pierwszoosobowa, parkour, mordobitki z zombiakami, no i nie tylko. Co więcej, nie braknie też elementów związanych z craftingiem, więc można powiedzieć, że fani serii będą się czuli tutaj jak w domu. Pytanie tylko, czy będą z tego zadowoleni. No właśnie, no tego przekonamy się dopiero po premierze, a Dying Light The Beast zadebiutuje 22 sierpnia 2025 roku, no i dostępne będzie na PC, PS4, PS5, Xbox One i Xbox Series X i S. A jakby ktoś narzekał, że w sierpniu nie będzie żadnych remasterów, no to z pomocą przychodzi Microsoft, który dostarczy Gears of War Reloaded. Jest to nic innego jak kolejne już odświeżenie Gears of War z 2006 roku, które tym razem będzie miało całą zawartość edycji Ultimate, no i dodatkowo wprowadzi kilka nowych elementów, które w aktualnych czasach są pewnego rodzaju standardem. A o czym dokładnie mowa? Między innymi chodzi o wsparcie dla rozdzielczości 4K i 120 fps, obsługi HDR i VRR, a także crossplayu. Jak na remaster przystało, będziemy też mieli okazję oglądać odświeżone wizualia, no i tutaj mówimy o lepszych teksturach, oświetleniu, cieniowaniu. Ale jeżeli mam być z wami szczery, no to nie jest to coś wybitnego. No i w zasadzie mowa o bardzo standardowym remasterze, na który też na pewno połaszą się fani tego cyklu. Premiera tego odświeżonego wydania Gears of War zaplanowana została na 26 sierpnia 2025 roku, a gra dostępna będzie na PC, Xbox Series S oraz, no właśnie, na PlayStation 5. Tak, moi drodzy, Microsoft wjeżdża z multiplatformowością na pełnej. No i teraz przyszła pora na tytuł, który przez wielu uznawany jest za największą premierę tych wakacji, No i mowa tutaj oczywiście o Metal Gear Solid Delta Snake Eater od Konami. Tym razem nie mówimy już o zwykłym remasterze, a o pełnoprawnym remake'u, który przenosi kultową grę z 2004 roku we współczesne realia w pełnym tego słowa znaczeniu. Konami od samego początku daje znać, że nie będzie to tylko zwykłe przepisanie gry na nowy silnik i stworzenie nowych tekstur, ale dostosowanie w zasadzie wszystkiego pod współczesne standardy. Ciekawostką jest też fakt, że w remake'u powróci całkiem spore grono aktorów głosowych, którzy brali udział w oryginalnych nagraniach produkcji. Ciekawą nowością, którą deweloperzy zdecydowali się zaimplementować, jest tak zwany Fox Hunt Mode, czyli specjalny tryb dedykowany dla rozgrywki wieloosobowej. Ma być to forma zabawy, która opierać się będzie na rywalizacji między graczami, którzy będą musieli korzystać z całego arsenału mechanik i technik survivalowych, aby eliminować swoich oponentów. Wydaje się to być całkiem ciekawe, no bo może mieć to spory potencjał na taki regrywalny charakter, ale poczekajmy, zobaczymy, co się będzie działo po premierze. Metal Gear Solid Delta Snake Eater zadebiutuje 28 sierpnia 2025 roku i dostępny będzie na PC, PS5 oraz Xbox Series X i S. Tak naprawdę o tym tytule mógłbym jeszcze wiele powiedzieć, ale najlepiej będzie po prostu poczekać na premierę i zobaczyć, co tym razem wysmażyło Konami. No i w ten właśnie sposób dojechaliśmy do końca i jak widzicie, trochę tych premier się nazbierało, niektóre z nich są naprawdę warte uwagi. No bo powiedzmy sobie szczerze, Metal Gear, Wuchang, Mafia, no to są tytuły, które gdzieś tam zawsze wzbudzały zainteresowanie, a im bliżej premiery, tym wydaje się, że będzie ono większe. Z mojej strony to wszystko, ja wam oczywiście życzę wesołych i bezpiecznych wakacji. Jeżeli gdzieś się wybieracie, no to wróćcie bezpiecznie. Pamiętajcie też o tym, że cały czas możecie złożyć swój podpis pod petycją Stop Killing Games. Link do niej będziecie mieli w opisie tego filmu. No to co, widzimy się w kolejnym materiale. Do następnego. Cześć!